Nie wiem, czy ty też tak masz, ale mam wrażenie, że w dzisiejszym świecie niestety, ale najłatwiej jest zgubić samego siebie. I to nie przez brak możliwości, tylko właśnie przez ich nadmiar. Każdy coś mówi, każdy coś sprzedaje, każdy wie lepiej niż ty masz żyć. Scrollujesz, porównujesz się, myślisz, że jesteś w tyle. Ale prawda jest taka, że większość ludzi nawet nie wie, dokąd tak naprawdę idzie. I chcę, żebyś zrozumiał, że to tak naprawdę nie jest ich wina, tylko wina świata, a tak właściwie tempa świata. Największym luksusem dzisiaj już nie są pieniądze, jest to jasność. Wiedzieć, kim jesteś, czego chcesz i czego nie chcesz. Bez tych prostych rzeczy każdy trend cię wciągnie, a każda moda cię rozproszy. Nie musisz być wszędzie, nie musisz robić wszystkiego, nie musisz gonić za każdym nowym trendem. Rozwój to nie tylko pieniądze, to spójność. Jeśli zarabiasz, ale tracisz siebie podczas tego wszystkiego, to nie jest prawdziwa wygrana. Jeśli rozwijasz się w swoim tempie, niezależnie od tego, co mówią inni, jesteś dalej niż 90% ludzi. Spokój to dziś przewaga konkurencyjna. Ludzie, którzy są spokojni, myślą długoterminowo, nie podejmują głupich decyzji, budują coś trwałego oraz wartościowego. Dlatego my nie krzyczymy, dlatego my nie gonimy. Dlatego tak bardzo ważne jest twoje towarzystwo, które nie ciągnie ciebie w dół, nie wyśmiewa twojej ambicji oraz nie nakłada dodatkowej, bezsensownej presji na ciebie. Bo widzisz, środowisko albo ciebie wzmacnia, albo niestety po cichu ciebie niszczy. Nie śpiesz się, nie porównuj się, rób swoje w swoim tempie. To wystarczy.